Porządku Publicznego pozytywna jednogłośnie dziewięcioma głosami za. Opinia Komisji Oświaty, Kultury, Sportu, Turystyki i Promocji Miasta <clears throat> pozytywna jednogłośnie dziewięcioma głosami za. Opinia Komisji Budżetu, Infrastruktury i Mienia Komunalnego pozytywna jednogłośnie ośmioma głosami za. I w tym miejscu bardzo bym prosił pana doktora Andrzeja Siwka o przedstawienie prezentacji. Pan Andrzej jest przedstawicielem zespołu autorskiego Stowarzyszenia Polskiego Komitetu Narodowego Międzynarodowej Rady Ochrony Zabytków.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, możliwość prezentacji naszej pracy w takim gremium to rodzaj wyróżnienia, także bardzo dziękuję za zaproszenie. Jesteśmy podpisani pod dokumentem, który finalnie jest dokumentem miasta, ponieważ Gminny Program Opieki nad Zabytkami to nic innego jak realizacja obowiązku wynikającego z ustawy o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami. Ustawa precyzuje, kto na jaki okres, w jakim trybie sporządza taki program. Ustawa także wskazuje, jakie cele, jakie tematy mają być w szczególności ujęte w dokumencie. Oczywiście te wszystkie ustawowe cele zostały w dokumencie zawarte, także tutaj <clears throat> mamy zgodność z wymogami litery prawa. Ustawa również wskazuje tryb przyjęcia <clears throat> Gminnego Programu Opieki nad Zabytkami. Ma to nastąpić w drodze uchwały Rady po uzyskaniu opinii Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. Również takie uzgodnienie zostało uzyskane. Nie było łatwo. Tutaj w szczegółowym badaniu dokumentu konserwator nawet zgłosił uwagi do zacytowanego fragmentu ustawy o ochronie zabytków, także badano ten dokument bardzo precyzyjnie. <clears throat> Ale uzgodnienie jest, czyli jakby warunek ustawowy został spełniony. I cóż, program opieki nad zabytkami to nic innego jak dokument strategiczny, który ma porządkować, regulować, wskazywać pewną wolę samorządu, jeżeli chodzi o działanie dotyczące ochrony zabytków i opieki nad zabytkami. <clears throat> Dokument, jak mówię, ma charakter strategiczny, ale też w związku z zapisami ustawowymi może czy powinien być uwzględniany w przypadku aktualizacji studium <clears throat> zagospodarowania przestrzennego czy miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Wówczas wnioski z tego dokumentu no, nabierają charakteru prawa miejscowego, ale tylko w momencie, kiedy będą uwzględnione w, w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego.
Podstawą opracowania dokumentu, tutaj też cytujemy ustawę, jest gminna ewidencja zabytków. W Państwa przypadku ta gminna ewidencja zabytków jest prowadzona przez miasto od, od dłuższego czasu. Jej aktualizacja czy weryfikacja nie była przedmiotem opracowania. Korzystaliśmy z gotowych materiałów, które miasto na bieżąco aktualizuje własnymi siłami. I istotna jest zgodność tego dokumentu z innymi dokumentami. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Wysoka Rada <clears throat> uchwaliła plan zarządzania dobrem światowego dziedzictwa UNESCO, <clears throat> czyli dokument, który dotyczy historycznego centrum miasta, tego objętego wpisem na listę światowego dziedzictwa, tego objętego tytułem pomnika historii. Oba dokumenty dotyczą ochrony zabytków, ale mają różne perspektywy czasowe i dotyczą innych obszarów, ponieważ <clears throat> plan zarządzania dotyczy tego wyróżnionego centrum, natomiast program opieki nad zabytkami obejmuje obszar całego miasta w granicach administracyjnych i jest formułowany na okres krótszy, na okres czteroletni. Ale zgodność dokumentów musi być zachowana, także część treści no, została po prostu przyswojona <clears throat> z tego dokumentu dotyczącego miejsca światowego dziedzictwa. Dokument jest rozbudowany, co wynika zarówno z tych wymogów ustawowych, jak i z instrukcji opracowywania tego typu dokumentów, która została wydana przez Narodowy Instytut Dziedzictwa. Dokument ma charakter jakby dwuczęściowy. Z jednej jest takim kompendium wiedzy o wszystkich uwarunkowaniach prawnych, uwarunkowaniach formalnych dotyczących ochrony dziedzictwa kulturowego w działaniach gminy. Z drugiej ma tą część strategiczną wskazującą konkretne zadania, konkretne działania, które przez te cztery lata <clears throat> są przewidywane. Zatem mamy odniesienie do aktów prawnych, do dokumentów strategicznych na poziomie krajowym, wojewódzkim, powiatowym i oczywiście do dokumentów miasta, z którymi ten program nie może być w sprzeczności. Najważniejszą częścią, która jakby zawiera mm, przesłanie tego dokumentu, są założenia programowe, <clears throat> w których no, odnosimy się do konkretnych działań, które w ciągu tego czteroletniego okresu są przewidywane do realizacji. Dokument nie jest li tylko jakąś wizją teoretyczną, ale po pierwsze powstawał w stałym kontakcie z Wydziałem Budownictwa, Urbanistyki i Ochrony Zabytków. Odbywały się konsultacje <clears throat> eksperc-, eksperckie z dyrektorami wydziałów Urzędu Miasta oraz odbywały się konsultacje społeczne, zarówno w formie ankietowej, jak i w formie bezpośrednich spotkań. Jakby relacje z tych wydarzeń, z tych działań są dostępne w internecie, można do nich w każdej chwili się jeszcze odwołać, sięgnąć. Głosy mieszkańców, głosy reprezentantów <clears throat> administracji samorządowej no, miały wpływ na finalny kształt tego dokumentu.
Jak każdy tego typu dokument ma sformułowany literacko cel strategiczny. Chodzi o zachowanie, ale także zrównoważone użytkowanie dziedzictwa kulturowego, które w Zamościu jest no, wyjątkowe i należy do najcenniejszych w skali Polski. Ale ponieważ jest to gminny program opieki nad zabytkami, kładziemy nacisk na dostrzeganie nie tylko tego najcenniejszego zespołu historycznego centrum miasta, ale także na dziedzictwo rozproszone czy rozlokowane w innych częściach w granicach miasta. Są trzy obszary strategiczne, w których sformułowane są działania. Jedno to klasyczna opieka i ochrona dotycząca dziedzictwa kulturowego, czyli mówiąc inaczej, ta klasyczna ochrona zabytków. Drugi obszar to zarządzanie dziedzictwem kulturowym, w czym wskazujemy możliwości rozwoju, rozwoju gospodarczego, rozwoju społecznego, <clears throat> wzmacniania potencjału miasta, tu na przykład wspieranie rozwoju turystyki kulturowej. Wreszcie obszar trzeci, badanie, dokumentacja dziedzictwa kulturowego, co nie jest bez znaczenia przy licznych, dalekofalowych planach miasta co do kolejnych inwestycji, kolejnych działań, chociażby związanych z Pałacem Zamojskich. Tu badania, dokumentowanie jest istotnym elementem procesu inwestycyjnego. Nie będę omawiał szczegółowo wszystkich punktów, macie Państwo <clears throat> materiał w rękach, mieliście Państwo możliwość się z nim zapoznania. Omawianie szczegółowe zajęłoby tutaj bardzo wiele czasu. Jeżeli pojawią się pytania na każde, będę starał się odpowiedzieć. Natomiast podkreślę, że układ do dokumentu zawiera również część odnoszącą się do zarządzania. Umożliwia ocenę realizacji dokumentu, umożliwia stworzenie wymaganego przez ustawę sprawozdania z realizacji tego dokumentu i umożliwia zgromadzenie danych, które pozwolą kolejny czteroletni okres ująć <clears throat> w odniesieniu do realizacji tego dokumentu. I co istotne i co chciałbym, żeby wybrzmiało tutaj bardzo wyraźnie. Z jednej strony odnosimy się do tego, co najcenniejsze, do tego, co stanowi dobro światowego dziedzictwa i pomnik historii w skali Rzeczpospolitej, ale także staramy się wskazać potrzeby działania <clears throat> dotyczące dziedzictwa w skali całego miasta, czyli dostrzeganie dziewiętnastowiecznej architektury, która nie zawsze bywa dostrzegana, dostrzeganie tradycy-, tradycy-, tradycyjnego budownictwa drewnianego, czy architektury modernistycznej, która w ocenie fachowców zyskuje na znaczeniu z roku na rok.
I podsumowując, istotą dokumentu jest realizacja obowiązku ustawowego. To nie podlega dyskusji. Ale także dokument ma służyć państwu, ma służyć w codziennym działaniu, ma być elementem optymalizacji strategii ochrony dóbr kultury Zamościa, a chyba nie trzeba państwa przekonywać, że ta strategia ochrony dóbr kultury łączy się z szeregiem innych działań, które kreują wizerunek miasta i mają wpływ zarówno na tożsamość kulturową, ale także na pewien poziom <clears throat> gospodarczy czy ekonomiczny miasta. Tyle tytułem prezentacji. Jak mówię, jestem do Państwa dyspozycji w razie szczegółowych pytań. Postaram się na nie odpowiadać. Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych ma pytania tutaj do pana doktora? Nie widzę. W takim razie dziękuję.
Bardzo dziękuję.
O, przepraszam bardzo, radny Janusz Kupczyk.
Tutaj akurat pięknie przedstawiona prezentacja. Moje pytanie zostało spowodowane, że akurat w trakcie już końcowych zdjęć tej prezentacji został wyświetlony budynek znajdujący się w kompleksie kosz, osiedla Koszary. Chciałbym się spytać, jakie jest zapatrywanie Pana na właśnie zachowanie tego kompleksu koszarowego, który jest jednym z takich ładniejszych kompleksów osiedli budowanych na początku lat dwudziestych, no co prawda mówiąc przez zaborca, więc przez Rosję, ale w wyniku ostatnich działań zatraca swoją, swój urok, zarówno jeżeli chodzi o dbałość o otoczenie, a więc tą zieleń, która wiele, wiele lat funkcjonowała, jak i również charakter budynków, które zostały wybudowane, które tracą swoją pierwotny kształt. Jakie jest Pana zapatrywanie właśnie na te działania zmierzające przez właścicieli na zmianę tej konstrukcji, wyglądu tych budynków?
Już odpowiadam. Z jednej strony wskazujemy, że ten zespół koszarowy jest zaplanowany według pewnej koncepcji, stanowi wartość jako całość obszaru z budynkami, które tam się znajdują. Ma wartość historyczną, ma wartość architektoniczną, ma pewną wartość urbanistyczną. Nie dajemy recept szczegółowych na wszystkie działania, ale wskazujemy, że najważniejszym elementem ochrony tego zespołu jest jednolita polityka w stosunku do całego obszaru. Utrzymanie tego charakteru, pewnej powtarzalności rozwiązań, pewnej jednolitości zabudowy, która, no, która tworzy właśnie pewien harmonijny układ urbanistyczny.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych? Proszę bardzo, radny Franciszek Josik.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowny Panie, ja mam takie pytanie mianowicie. Dokładnie tutaj Pan opisuje, jeżeli chodzi o stan prawny. Ja mam takie jedno wątpliwość i pytanie. Jeżeli chodzi o włączenie karty adresowej i wpisanie do Gminnego Ewidencji Zabytków, pisze tutaj się, a mianowicie, iż trzeba osiągnąć porozumienie z Wojewódzkim Konserwatorem Zabytku. Czy taka sama procedura powinna być w odwrotną stronę? Wykreślanie? I co to znaczy słowo porozumienie? Porozumienie to jest takie, czy może być domniemane, że wysyłamy, nie odpowiadają i to jest wystarczające. I rzecz druga. W tej ankiecie, którą pan tak bardzo szeroko obrazuje, są również takie elementy, a mianowicie, żeby wyprowadzić pewne, nie będę też szczegółowo wymieniał, jeżeli chodzi o imprezy zespołu staromiejskiego. Oto niektóre oczywiście, bo część powinno się odbyć z uwagi na charakter zabudowy. Ja bym postulował oczywiście, bo tu jest mowa i o lodowisku, to lodowisko powinniśmy ze starówki wyprowadzić na Osir, przykryć, a więc byłaby większa atrakcyjność dla młodzieży, bo nie patrząc na pogodę moglibyśmy użytkować. Natomiast tu w dokumencie, że może przenieść tylko na stronę południowo-wschodnią. Dziękuję.
To jeśli można, zacznę od drugiego pytania.
Dziękuję.
W sezonie zimowym patrzyłem z zazdrością na tych, którzy ślizgają się na łyżwach w tak fantastycznym otoczeniu jak Rynek Wielki, ale faktycznie nasza propozycja zmierza do tego, by uaktywnić inne obszary historycznego centrum, by przez rozśrodkowanie tych imprez też przyciągać ludzi w różne inne miejsca, a jednocześnie odciążyć rynek, na którym z imprezami wiążą się różne reklamy, banery, no jakby troszkę przesłaniania tej architektury, która tutaj stanowi o wielkiej wartości miejsca. Natomiast co do sytuacji prawnej, to tutaj pan radny trafił w sedno. Takie mamy zapisy prawne, które pozostają niedoprecyzowane. Nie ma wyjaśnienia, czym jest to porozumienie. Przyjmuje się, że ma to być właśnie wymiana korespondencji i rodzaj opinii konserwatora. <clears throat> W tym dopatruje się tego porozumienia, ale nie ma definicji prawnej tego porozumienia i jest to rozwiązanie niespotykane w innych aktach ustawowych. I również ustawodawca nie doprecyzował trybu wykreślania z gminnej ewidencji zabytków. Interpretując rozporządzenie w tej sprawie, można powiedzieć, że wykreśla się wówczas, kiedy obiekt utracił wartości zabytkowe.
Wówczas, i tutaj już jest faktycznie to w rozporządzeniu jednoznacznie stwierdzone, prezydent miasta po stwierdzeniu, że obiekt utracił wartości zabytkowe, przekazuje kartę Gminnej Ewidencji Zabytków jako kartę archiwalną do archiwum. Ale też procedura stwierdzenia tego, tej utraty wartości zabytkowych nie jest doprecyzowana i w praktyce właśnie polega się na wymianie korespondencji z wojewódzkim konserwatorem zabytków. Natomiast nie jest to sformułowane jako jednoznaczny oblig prawny.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, radny Janusz Kupczyk tam prosił.
Co prawda zrezygnowałem, ale jak zostałem wywołany przez przewodniczącego, akurat nawiązałem, chciałem zabrać głos, bo tutaj akurat pan doktor powiedział, że chce, aby ten kompleks koszarowy zachował swoją całość w nienaruszonym stanie. Jakby pan doktor się przeszedł po tym osiedlu koszary, to by zobaczył, że obecnie właściciele, nowi właściciele akurat dokonują zaburzenia pierwotnego funkcjonowania tego kompleksu koszarowego. No i dlatego jestem zdziwiony, że tak lekką ręką, nie wiem czy, akurat tutaj przyznam się szczerze, że nie jestem zorientowany do końca, czy konserwator objął opieką ten kompleks koszarowy całością i wymaga zgody wszelkie działanie na terenie kompleksu, w tym zgody konserwatora zabytków, zarówno miejskiego lub wojewódzkiego. Jeżeli tak, no to troszeczkę tam widzę, że jest delikatna, wolna amerykanka może, jeżeli chodzi o po prostu dostosowanie do wyglądu całego kompleksu. Dziękuję.
Czy można jeszcze słowo? Tutaj się zg- absolutnie zgadzam z panem radnym, że no, już w tym zespole zostały dokonane pewne zmiany i widać, że następne się szykują. Stąd wskazujemy, że powinny być jednolite zasady, jednolite kryteria postępowania, które powinny być znane wszystkim współwłaścicielom, bo wiadomo, że ten zespół będzie pod względem własnościowym ulegał y, <clears throat> przemianom. Te zasady powinny być respektowane zarówno przy wszelkich uzgodnieniach dotyczących inwestycji budowlanych, jak i przy opiniowaniu, wydawaniu uzgodnień ze strony konserwatora zabytków. Trudno, dyskutując nad dokumentem, odnosić się, dlaczego tak się nie dzieje, ale wskazujemy, że jest to problem i wskazujemy, że ustalenie zasad jest pierwszym krokiem do poprawy sytuacji.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan prezydent.
Szanowni Państwo, tutaj e, padło pytanie o zespół koszarowy. Ja może tylko przytoczę, że zespół koszarowy został przez Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków wpisany do Wojewódzkiej Ewidencji Zabytków, a później decyzją ministra to postępowanie zostało unieważnione. I w tej chwili jest taki stan zawieszenia, stąd też pewnie pan o tym nie wiedział, jaki jest ten stan prawny, bo tak jak mówię, nie ma tam ostatecznej decyzji w tej sprawie. Natomiast żeby potwierdzić panu radnemu to, co mówił nasz ekspert, też jesteśmy za tym, żeby obowiązywały zasady, jeśli chodzi o ten teren. I tutaj też nie ma znaczenia w ochronie zabytków, czy te zasady są bardzo restrykcyjne, czy mniej. One muszą obowiązywać wszystkich. Chodzi o to, żeby prawo obowiązywało na tym terenie wszystkich, bo widzimy niestety pewną, e, może nie tyle dowolność, co pewną gradację stosowania środków ochrony konserwatorskiej wobec różnych właścicieli i niekoniecznie to dla tego obiektu jest dobre. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Więcej pytań do pana doktora nie widzę. Dziękuję bardzo za przedstawienie prezentacji.
Dziękuję bardzo.
Czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać jeszcze głos w tym temacie? Również nie widzę. W takim razie proszę, przystąpimy do głosowania. Kto z państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Radny Marek Walewander i radny Wiesław Nowakowski jeszcze, tak? Dziękuję. Zagłosowało dwudziestu dwóch radnych. Stwierdzam, że Rada Miasta jednogłośnie podjęła uchwałę w sprawie przyjęcia gminnego programu opieki nad zabytkami miasta Zamość na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zanim przejdziemy do kolejnych punktów, zgodnie z zaleceniami Sanepidu, dziesięć minut przerwy na przewietrzenie sali.